Witam, Sebastian z tej strony. Chciałem Wam pokazać dzisiaj, jak klimatyzatorem przenośnym z funkcją osuszania powietrza osuszam miód cztery procent wilgotności w ciągu jednej doby, nawet niecałej jednej doby. Chodźcie, zobaczcie. Ja go wyłączę, on tu sobie dmucha tu ciepłym powietrzem, tu zimne powietrze, one się mieszają i przedmuchują nam przez stojące rameczki. Ja go tu wyłączę. Wyłączymy i teraz tak. Po półtorej godzinie, jak ustawiłem ramki, po półtorej godzinie mamy już litrę wody z os-, osuszacza wyleciało. Mamy też wcześniej, dlatego ciepłym i zimnym mieszam i w-, na ramki wpuszczam to powietrze, które przedmuchuję, które potrafi, mówię, z dwudziestu czterech procent na dziewiętnaście i pół w ciągu jednej doby. Czyli jeżeli ustawię, ustawię rameczki w południe, to na następny dzień przed południem mam już dziewiętnaście i pół procent. Z tej samej komórki wyciągnięty miód, czyli miód czy nakrop, bo to nie wiem jak dwadzieścia cztery procent ma, no to i z tej samej jest przebadane dziewiętnaście procent. Także jak się później wymiesza z tym zasklepionym piętnastoprocentowym, czternasto, to jest, to jest bardzo fajny efekt, siedemnaście, siedemnaście, szesnaście mam miodek. Tu dmuchałem ciepłym powietrzem i patrzcie, jak sobie ramkę zmasakrowałem. Spłynęła, spłynął mi cały ten nakrop, co był tu i tutaj, co był miód taki zasklepiony, dojrzały. No jest to, jest to nawło-, z nawłoci, dlatego chcę, chcę już te pszczoły, pszczoły zakarmić na zimę. Nie chcę długo, żeby, żeby pracowały na tym miodzie, bo, no bo jak jest, jak jest zima, za chwilę zimno, nie wiadomo, a piwarole, jak to będzie, i żeby zdążyć. I teraz ten miód, który zebrałem spod tej ramki, spod tej ramki zebrałem do miseczki, do miseczki. I w misce teraz jest trzecia doba suszenia. Pokażę Wam, miałem około dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu procent wilgotności miałem, co spłynął, spłynął ten nakrop, nakrop z tym miodem, jak zniszczyłem sobie tą ramkę. I teraz przebadamy go trzy doby w misce. Leży, pada taki kożuszek się robi. Nie wiem, czy to widać. W misce trzy doby leży miód i zobaczymy, zobaczymy, jaką ma teraz wilgotność, Wam pokażę. Po trzech dobach suszenia. Znaczy suszenia, no. Leżenia w misce w suchym powietrzu. Już patrzymy. Mamy ten refraktometr. Zobaczymy, czy będzie coś widać. No, popatrzcie, jest. No, coś ciężko. Ale jeżeli by się tam dobrze przyjrzeć, to mamy szesnaście procent wilgotności. O, nie wiem, czy to widać. <laughs> Chciałem wam pokazać, ale nie zobaczymy, chyba będzie ciężko.
O, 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 o. szesnaście, szesnaście i pół procent wilgotności. Powietrze. Tu mamy, mam taką nianię. pięćdziesiąt dwa elektroniczną, pięćdziesiąt dwa, o teraz, bo był wyłączony, na pięćdziesiąt trzy wskoczyła wilgotność, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem stopni jest. Ona się tu nagrzeje, ale to mówię, po półtorej godzince mamy litrę, litrę wody, litrę wody we wiadereczku. Także tak to wygląda i osuszamy miodek.